Generale, wszyscy mówią o ucieczce Jakiego.
No.
Co z tym faktem robicie jako policja?
No może i uciekł, no. Był w więzieniu, nie ma go. Coś wybuchło, no to jest sprawa międzynarodowa, nie? No to służby pracują, federalne. No i ten czego, no i szukamy go, no nie? Jak ktoś ma jakieś informacje o takim różowym, niskim ziomeczku, to niech poda, nie? No FBI go szuka, nie? CIA i w ogóle.
Podobno ten Jeki kiedyś współpracował z Ronaldem McDonaldem, co wiadomo o tym człowieku.
To znaczy Ronald McDonald to jest międzynarodowy przedsiębiorca, bogacz, filantrop, no normalnie człowiek sukcesu. Bardzo znany człowiek, bardzo dobry. Nie ma na karku jeszcze żadnego przestępstwa. Może współpracował, tak, ale no trzeba zaznaczyć, że współpraca opierała się na tym, że jego brat był sąsiadem tego Jekiego. Czy jakiejś głębszej współpracy to nie. To nie współpracowali, bardziej się poznali. No.
Ale generale, a co z mafią?
Ale co z mafią, co z mafią? Ale jaka mafia? Proszę pana, jaka mafia? Nie ma żadnej mafii, gdzie jest tak bezpiecznie, żadnego przestępstwa. Widział pan kogoś jakieś przestępstwo? No nie ma. Ludzie sobie wymyślają jakieś teorie, mity, no bo jest jakaś mafia za tym wszystkim stoją. Może to w ogóle kosmici robią. Nie.
Ostatnio został okradziony bank, znikają ludzie z niewiadomych powodów, dzieje się dużo na mieście.
Proszę pana, ale to nie można powiedzieć, że to, że ktoś okradł bank, to jest mafia, to równie dobrze może być kartel z Rosji. Skąd ta mafia, proszę pana? Bank ktoś okradł. My znaleźliśmy tego człowieka i my go szukamy, tak? I on będzie aresztowany, a ludzie porywani są, no to jest większy, mniejszy sezon. No raz porywają, a raz nie. No ja nie wiem, skąd ludzie to biorą. To są jakieś urojenia, teorie. Są porwana kobieta, ale ona tak naprawdę zasnęła u siebie w pokoju. No i nikt o tym nie wiedział, no i skąd są te porwania? No nie ma, no i co, mafia ją uśpiła, bo to są pomówienia i to szkodzi, bo ludzie potem będą nie wychodzić na ulicę, bo boją się, że jest jakaś mafia, która naprawdę nie istnieje. Mamy bardzo dobrych policjantów, którzy o to dbają. Nie ma żadnego zagrożenia od żadnej organizacji przestępczej z jakiejś, no nie wiem, z Sycylii czy coś. Jak policja mówi, że nie ma mafii, no to nie ma pewniejszego źródła informacji, że nie ma mafii.
Czyli warto szukać jakichś bachorów, co zrobili małe przestępstwa i nie zagrażają nikomu, zamiast szukać tych większych gangusów, co na przykład porywają i...
Proszę pana, to co pan gada? Pan jest naprawdę, nie no, ja nie mogę. Proszę pana, ja tu sam przysyłam jednego strażnika, a pan takie brednie z internetu mówi. Pan nie wie, nie ma zielonego pojęcia. Nie, proszę pana, ja nie będę tego kontynuował, bo to jest jakaś, nie no, to jest żart, proszę pana, to prima aprilis jest, a nie. No nie, ja wychodzę, proszę pana, nie, to jest, proszę pana, ta media to jest żart, do widzenia.
No ale no gdzie pan wychodzi?